If I pretended I was dead.
No cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w mojej łazience wieczorową porą. Już jakiś czas temu na kanale Daily Boogie i chyba na tym też wspominałam Wam, że jeżeli macie ochotę zobaczyć, co znajduje się w mojej łazience, jakie kosmetyki, czego aktualnie używam, no to może nagram Wam taki filmik. Także dzisiaj wieczorową porą stwierdziłam, że jest to najlepszy moment, aby taki filmik dla Was nagrać. Także troszeczkę e, możecie mieć wrażenie, że jesteście w innym miejscu, ale to jest miejsce, w którym bardzo lubię się relaksować, czyli moja łazienka. Łazienka nie jest duża, jest mała, kameralna, jest w niej wanna. E, lubię sobie wskoczyć, wiecie, do wanny, zapalić świeczki, się relaksować, także malutka, ale bardzo przytulna i jest to cudowne miejsce do relaksowania się rano, jak i wieczorem. Także jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam Was dzisiaj na filmik kosmetyki w mojej łazience. Pokażę Wam, czego aktualnie używam i gdzie co tak naprawdę trzymam, bo łazienka jest bardzo, bardzo mała, więc też nie mam jakichś mega dużo pojemnych szafek. Muszę sobie radzić z tym, co mam, ale myślę, że się spoko zorganizowałam. Dobra, kochani, zaczniemy tutaj od tej półeczki, od mojego koszyczka. Jeżeli chodzi ten, o ten koszyczek, to ja go dorwałam jakiś czas temu w Biedronce. W sumie to już naprawdę dawno temu. Tutaj jest oczywiście napis Let's Get Naked, który bardzo uwielbiam, ale słuchajcie, jak Leo się kąpie, to tak chlapie, także nie jest to zbyt dobre miejsce na ten napis. Dobra, tutaj jest żel, który ostatnio używa Leoś i muszę Wam powiedzieć, że fajnie się sprawdzają w ogóle u nas produkty z Isany. A tutaj są takie moje perełki, e, słuchajcie, czyli na przykład z Rituals, e, coś do kąpieli. Tutaj mam taki fajny, delikatny peeling od Avène, który bardzo lubię. Najpiękniejszy, jeden z piękniejszych balsamów do ciała In the Stars z Bath and Body Works. E, tam mam e, taką fajną piankę do mycia z Sanctuary Spa. E, I tutaj żel, który jest równie piękny, In the Stars z Bath and Body Works i muszę Wam powiedzieć, że tak szkoda mi go używać. Zobaczcie, że takie minimalne jest zużycie, bo po prostu go żałuję. Jest taki piękny. Dobra, przechodzimy dalej. Oczywiście, jeżeli chodzi o rzeczy, które są tutaj na wannie, nie lubię, jak tego dużo stoi. Natomiast wiecie, w życiu codziennym trzeba to wszystko używać. Także żele do kąpieli, które teraz używamy, to są te Dove z zieloną glinką i z różową glinką i bardzo sobie chwalę. Naprawdę świetnie, ale to świetnie się u nas sprawdzają. I mój ukochany szampon i odżywka do włosów z Love, Beauty and Planet. Woda kokosowa i kwiat mimozy. Rewelacyjnie te produkty, słuchajcie, działają na moje włosy.
Dobra, kochani, tutaj na tej półeczce e, ogólnie Krzyśka rzeczy schowałam, bo no bo co, nie będę Wam pokazywać męskiej pielęgnacji, chyba że będziecie kiedyś chciały, to dajcie znać. E, tutaj na tej półeczce jest coś, co mm, bardzo często używam, czyli tak, balsam do ciała z Love Beauty and Planet, uwielbiam. Suchy szampon z Love Beauty and Planet, uwielbiam, jest taki bardzo, bardzo delikatny i przepięknie pachnie cytrusami, trochę jak takie Dolce Gabbana. A tutaj mam suchy szampon z Bath and Body Works. No słuchajcie, jest ok, nie ma szału, ale jest ok. Tu coś z Marion, co kupiłam w Biedronce, takie mleczko wygładzające z wodą kokosową. Ostatnio mi się zrobiły mega przesuszone końcówki, naprawdę mega przesuszone, także używam i no nie wiem, jakoś to sobie radzi. I coś, co z Krzyśkiem uwielbiamy do masażu, ta seria Sleep, właśnie z Bath and Body Works i to jest, słuchajcie, olejek do masażu, rewelacja. Ja tak go lubię, <laughs> naprawdę. Momentalnie zasycha, nic się nie klei, rewelacja, a zapach przepadniecie. Także na tej półeczce jest jeszcze świeczka zawsze i akurat palę sobie tą piosenki niemiłosne. Oczywiście, jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że jestem patronem medialnym tej książki. Polecam serdecznie, bo to jest świeczka właśnie um, o tematyce tej książki. Świeczka po prostu taka z naklejką książki. I tu mam jeszcze, słuchajcie, szampon i odżywkę z L'Oreal z glinką, magiczna moc, są ok, też raz na jakiś czas sobie używam. Leoś też mył ząbki i <laughs> zobaczcie, jaki ma fajny kubeczek. Także to też zaraz schowam i, i lecimy dalej. Dobra, kochani, i tutaj mamy lustro na górze, jest umywalka. Umywalka znajduje się tutaj i tu jest szafeczka. I tutaj mam wszystkie kosmetyki, które i rzeczy używam na co dzień danego dnia, bo ja sobie te kosmetyki bardzo często wymieniam, testuję, testuję różne rzeczy. Także najpierw Wam pokażę tutaj od tej strony. Tutaj mamy, słuchajcie, mydło w płynie w takim oto dozowniku. Tutaj mamy też moją ukochaną <laughs> mgiełkę do ciała. Bardzo lubię się spryskać po kąpieli. Także mgiełka do ciała od Bath and Body Works. Tutaj mamy oczywiście Foreo Lunę, tą różową. Tutaj właśnie zauważyłam, że muszę dołożyć, mam, proszę bardzo, te płatki kosmetyczne, ale światło się zmienia, także tu są płatki kosmetyczne, a tu jest moja ukochana też właśnie maseczka od Bath and Body Works, ta arbuzowa na noc, rewelacja. Tutaj co jest? Tu jest Tangle Teezer, który też sobie zawsze tutaj leży. No i dobra, i mamy produkty do twarzy. Oczywiście taki delikatny peeling od Glam Glow, tropikalny. I teraz akurat używam tego żelu. Naprawdę spoko od Eveline.
Słuchajcie, bardzo fajnie nawilża, on jest taki matujący, mm, z jagodami acai, także spoko. Mega mi się podoba, w sumie od pierwszego użycia. Tutaj też mam taki fajny produkt, jeszcze go chyba Wam na Insta nie wrzucałam, tak mi się przynajmniej wydaje, ale już go testuję. I to jest Day Cream od Eco Cooking. Świetny skład, super krem, polecam serdecznie. No i tutaj, słuchajcie, na takiej półeczce, na takiej tacce z H i M-u, z lusterkiem mam produkty, które mm, używam do pielęgnacji e, teraz przynajmniej, bo ja sobie, tak jak mówiłam Wam wcześniej, te produkty często wymieniam. Oczywiście jest Cetaphil, mój ulubiony krem pod oczy, produkty od Avène, produkty od Cuddly, e, oczywiście z mm, Foreo, ten taki masażer pod oczy. Coś, co ostatnio odkryłam, e, czyli to takie mm, rozświetlające serum Rose All Day i fajnie się też u mnie sprawdza. Także zawsze tutaj na tej tacce stoją produkty, które aktualnie używam. Mam po prostu je pod ręką. Ok, kochani, i otwieramy szafeczkę, która jest pod umywalką i tak jak mówię, no jakoś się muszę zorganizować, chociaż śmieję się, że czasem nie jest łatwo, no bo nie ma tego miejsca dużo. Mam tutaj takie dwa koszyczki, one są z Pepco. I tak, tutaj mam, słuchajcie, mm, żel do mycia twarzy. Tutaj mamy pastę do zębów. Tutaj są maseczki, które po prostu przyniosłam gdzieś tam z moich zapasów, te, które chcę po prostu jakoś tam na dniach, tygodniach sobie użyć. Tutaj nasze szczoteczki do zębów. Tutaj mam, słuchajcie, płyn micelarny e, i tonik. Tutaj jest jeszcze mydełko z Bath and Body Works, które będę musiała niedługo e, postawić, bo już nam się kończy. Tutaj taka pielęgnacja też, mam tą piankę ryżową do mycia twarzy, suchy olejek z Avène, e, świetny żel na wypryski, na pryszcze, jakieś tam wągry. Jeżeli borykacie się z, wiecie, ja kiedy mam kobiece dni i mam brzydką cerę, to używam zawsze. Ten żel z Avène jest świetny. Tutaj maseczka od Eco Cooking, oczywiście wszystkie produkty Hello Body, bo po prostu je uwielbiam. Tutaj jest jeszcze pastylka Leosia do kąpieli, wrzucił sobie ta pinio z Biedronki. A tutaj mam tak, balsam, jeszcze jakiś z The Body Shopu. Tutaj mam kulę do kąpieli, babeczkę do kąpieli, oczywiście Cetaphil, emulsja micelarna, maseczka od Avène. Tutaj jest eukaliptusowy olejek i proszę bardzo, tak to tutaj wygląda w tej pierwszej mojej szufladzie pod umywalką. Swoją drogą muszę zrobić sobie tą maseczkę z Sephory. O, proszę bardzo. Kochani, jeżeli chodzi o tą drugą szafkę, to tam już jest totalny hardcore, ponieważ tam są kosmetyki, które czekają w kolejce do użycia, także tam jest mes ogromny. Kochani, także tu jest taki mały hardkorek, ale nie da się inaczej, także można by było otworzyć sklep. Oczywiście produkty od Avène, Bath and Body Works, e, tutaj ta seria z Perfecty, tutaj mamy Eveline, no dużo się dzieje, ale spoko, ja, ja tak lubię, słuchajcie, tu kolejne maseczki, jakieś płatki, także Jeżeli będę potrzebować, jeżeli coś mi się skończy, to zaglądam do tej oto na dole magicznej szafeczki po kolejne produkty do użycia. Także tak to wygląda. No nie wiem, czy coś jestem w stanie Wam tutaj pokazać. Zobaczcie, po prostu zapasy. O, i tyle. Dobra, kochani, to by było na tyle. To są kosmetyki w mojej łazience. Tak to wszystko tutaj wygląda. Także dziękuję Wam za dzisiejszy filmik. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!
Pieces. I won't regret the fight. I won't forget the nights. And I won't break my promises, no.